Słuchaj uważnie. Jeśli nadal będziesz żyć tak jak teraz, pozostaniesz słaby, kruchy, bezbronny, łatwy do złamania. Nie mówię tego, żeby cię atakować. Mówię to, bo ktoś musi ci to powiedzieć. Społeczeństwo cię zmiękczyło, nauczyło cię unikać bólu, szukać wygody zamiast wzrostu, zadowalać się minimum. Ale ty to wiesz. Wiesz, że wewnątrz ciebie jest coś większego, coś, co krzyczy, by wyjść na zewnątrz, wersja ciebie, która jest silna, zdyscyplinowana, niezniszczalna. Dlaczego ciągle siebie zdradzasz? Dlaczego ciągle trzymasz się nawyków, które przykuwają cię do przeciętności? Jeśli chcesz być stoickim żołnierzem, jeśli chcesz być silny, niezłomny, jeśli chcesz, by świat przestał cię deptać, musisz raz na zawsze zabić te nawyki, które kradną twoją moc. Dziś powiem ci, jakie to są te pięć nawyków, które utrzymują cię w słabości. I ostrzegam cię, to będzie bolało, ale to ból konieczny. To ból przebudzenia, ból tego, kto odradza się silniejszy. Zanim przejdziemy dalej, zrób coś dla siebie. Dołącz do armii stoików. Nie proszę cię o to. Rozkazuję ci, bo wiem, że to zmieni twoje życie. Subskrybuj teraz. Włącz dzwonek i zostaw swój ślad pod tym filmem w postaci lajka. To nie jest kolejny zwykły kanał, to ruch. Legion mężczyzn i kobiet, którzy hartują się w ogniu i stali, którzy zdecydowali się porzucić słabość i stać się wojownikami własnego życia. Jeśli tu jesteś, to nie przypadek. Teraz jest moment na decyzję. Czy chcesz być silny, czy nadal być niewolnikiem swoich złych nawyków? Ty wybierasz. Pierwszy nawyk – narzekanie. Pierwszy nawyk, który utrzymuje cię w słabości, to narzekanie. Za każdym razem, gdy narzekasz, stajesz się słabszy. Za każdym razem, gdy obwiniasz rząd, szefa, rodzinę, społeczeństwo, oddajesz swoją władzę. Nie jesteś ofiarą. Nikt nie przyjdzie cię uratować. I każda sekunda, którą tracisz na użalanie się, to czas, w którym inny mężczyzna tam na zewnątrz wstaje, by trenować, by się doskonalić, by budować życie, jakiego pragnie. Stoicy mieli jasność. Życie nic ci nie jest winne. Nie kontrolujesz tego, co ci się przydarza, ale kontrolujesz to, jak reagujesz. Kiedy narzekasz, mówisz, nic nie mogę z tym zrobić. Ale kiedy wstajesz i mówisz, tak jest, jak mogę to wykorzystać na swoją korzyść, wtedy stajesz się niepowstrzymany. Zadaj sobie to pytanie, na co dzisiaj narzekałeś? Przypomnij sobie. Każda skarga to wymówka. Każda skarga to zmarnowana szansa, by stać się silniejszym. Chcesz wiedzieć, dlaczego silni mężczyźni są dziś tak rzadcy? Bo większość przyzwyczaiła się do płaczu zamiast do działania. Ty nie. Ty jesteś stoickim żołnierzem, a stoicki żołnierz nie jęczy, nie użala się, nie szuka wymówek. Od dziś zabroń sobie narzekania.
Tak, zabroń sobie tego. Następnym razem, gdy poczujesz potrzebę użalania się nad czymś, zamknij się i działaj. Przekształć narzekanie w działanie. Jeśli coś ci się nie podoba, zmień to. Jeśli nie możesz tego zmienić, dostosuj się. A jeśli nie możesz się dostosować, zaakceptuj to z godnością, ale nie narzekaj. Bo za każdym razem, gdy to robisz, pamiętaj, stajesz się słabszy. Drugi nawyk – prokrastynacja. Za każdym razem, gdy mówisz, zrobię to jutro, stajesz się słabszy. Za każdym razem, gdy odkładasz swoje cele, trening, dyscyplinę, kopiesz sobie własny grób. Prokrastynacja to rak słabych i jeśli go nie wyeliminujesz, pożre cię żywcem. Pomyśl o tym. Ile razy mówiłeś, że coś zaczniesz i tego nie zrobiłeś? Ile okazji pozwoliłeś uciec, bo wolałeś wygodę zamiast wysiłku? Czas na ciebie nie czeka. Życie nie zatrzyma się, żebyś ty mógł zdecydować, kiedy zacząć być osobą, którą powinieneś być. Każda minuta, którą tracisz, to minuta, której nigdy nie odzyskasz. Marek Aureliusz, cesarz i filozof stoicki, mówił jasno: działaj teraz. Życie jest krótkie. Śmierć czyha na nas wszystkich. Rozumiesz to? Nie ma czasu na zwlekanie. Każda sekunda to wybór. Albo idziesz do przodu, albo się cofasz. Albo stajesz się silniejszy, albo słabniesz. Jeśli zorientujesz się, że prokrastynujesz, zrób to. Wstań natychmiast i zrób to, co wiesz, że musisz zrobić. Nie myśl, działaj. Działanie zabija prokrastynację. Ruch niszczy bezwładność. Nie czekaj, aż będziesz zmotywowany. Nie czekaj, aż poczujesz się gotowy. Nie czekaj, aż warunki będą idealne, bo nigdy nie będą. Słabi czekają, silni działają. Od dziś rób to teraz albo nie rób tego nigdy. I za każdym razem, gdy poczujesz pokusę, by coś odłożyć, powtarzaj sobie: to jest to, co odróżnia słabych od silnych, a ja jestem stoickim żołnierzem, ja działam. Trzeci nawyk. Strach przed porażką. Słuchaj uważnie. Strach to więzienie słabych. Za każdym razem, gdy pozwalasz, by strach cię paraliżował, zgadzasz się być więźniem. Więźniem swojego umysłu, swoich niepewności, przyszłości, która nawet jeszcze nie nadeszła. Czy zdajesz sobie sprawę, jakie to absurdalne? Porażka nie jest wrogiem. Prawdziwym wrogiem jest strach przed porażką. Bo podczas gdy słabi chowają się i unikają prób, silni wychodzą tam i ponoszą porażkę raz, dwa, sto razy, ale idą dalej. Chcesz wiedzieć dlaczego? Bo porażka nie niszczy silnego człowieka, ona go buduje. Każdy upadek to lekcja. Każdy błąd to stopień w stronę wielkości. Zadaj sobie pytanie. Ile okazji straciłeś ze strachu przed porażką? Ile razy zostałeś sparaliżowany, myśląc o tym, co może pójść nie tak? Jak długo jeszcze będziesz uciekać?
Stoicy nauczyli nas, że strach to tylko iluzja, to wytwór umysłu, nie rzeczywistości. Nic, czego się boisz, nie jest tak straszne, jak to sobie wyobrażasz. Ale jeśli będziesz pozwalać, by strach kontrolował twoje życie, nigdy do niczego nie dojdziesz. Od dziś zawrzyj pakt z samym sobą. Kiedy czujesz strach, działaj. Nie myśl o tym. Atakuj jak wojownik na polu bitwy, jak stoicki żołnierz, który wie, że życie nie da mu drugiej szansy. Albo stawisz czoła swojemu strachowi, albo pozwolisz mu sobą rządzić. Ty decydujesz. Czwarty nawyk – negatywne otoczenie. Przyjrzyj się dobrze, rozejrzyj się wokół siebie. Ludzie, z którymi spędzasz czas, czy oni cię budują, czy cię niszczą? Nie ma nic pośrodku. Jeśli otaczasz się ludźmi słabymi, ludźmi negatywnymi, ludźmi, którzy narzekają, którzy prokrastynują, którzy się boją, staniesz się jednym z nich. To nieuniknione. Słabi tworzą więcej słabych, silni tworzą więcej silnych. Pomyśl o tym. Jeśli spędzasz dzień z pięcioma przeciętnymi osobami, będziesz szóstą. Jeśli spędzasz dzień z pięcioma zdyscyplinowanymi mężczyznami, będziesz szóstym. Musisz być bezwzględny wobec swojego otoczenia. Nie możesz sobie pozwolić na otaczanie się ludźmi, którzy nic nie wnoszą. Nie możesz marnować czasu z tymi, którzy potrafią tylko użalać się, krytykować i ciągnąć innych w swoją nędzę. Musisz to uciąć. Wiem, że to trudne. Wiem, że niektórzy z tych ludzi mogą być przyjaciółmi na całe życie, a nawet rodziną. Ale tu pojawia się pytanie, które musisz sobie zadać. Co jest ważniejsze? Oni czy twoje przeznaczenie? Ich towarzystwo czy twoja wielkość? Stoicy wiedzieli, że twój charakter jest kształtowany przez twoje otoczenie. Dlatego otaczanie się ludźmi silnymi, zdyscyplinowanymi, mądrymi było priorytetem. Rób to samo. Znajdź swoje plemię. Otaczaj się ludźmi, którzy rzucają ci wyzwanie, którzy wymagają od ciebie więcej, którzy nie pozwalają ci zadowolić się czymś mniejszym niż to, czym możesz być. Otaczaj się stoickimi żołnierzami. Jeśli tu jesteś, już zrobiłeś pierwszy krok. Stań się częścią armii stoików, subskrybuj, zostaw swój ślad pod tym filmem w postaci lajka. Bo tutaj, w tej społeczności, jesteśmy tarczą przeciwko przeciętności. Razem stajemy się silniejsi, razem kujemy stal dyscypliny. Piąty nawyk – brak dyscypliny. Oto najtwardsza prawda ze wszystkich. Jeśli nie masz dyscypliny, jesteś niczym. Słabi ludzie kierują się tym, co czują.
Jeśli pewnego dnia nie mają ochoty trenować, nie trenują. Jeśli pewnego dnia nie mają ochoty pracować nad swoimi celami, nie robią tego. Jeśli pewnego dnia wolą spać zamiast wstać wcześnie, śpią. Tak żyją słabi, podążając za impulsami, kontrolowani przez emocje, bez struktury, bez porządku, bez kontroli. Niewolnicy własnego umysłu. Ale silny człowiek, stoicki żołnierz, robi to, co musi zrobić, bez względu na to, jak się czuje. Wstaje, gdy dzwoni budzik, nawet jeśli jego ciało prosi o pięć minut więcej. Trenuje, gdy jest zmęczony. Pracuje, gdy nie ma ochoty. Ponieważ rozumie absolutną prawdę. Dyscyplina to wolność. Pomyśl o tym. Kiedy jesteś zdyscyplinowany, jesteś wolny. Jesteś wolny, bo nie polegasz na swoich emocjach, by działać. Nie potrzebujesz czuć się zmotywowany, nie potrzebujesz inspiracji, po prostu robisz to, co musi zostać zrobione. To jest różnica między tymi, którzy osiągają coś w życiu, a tymi, którzy nie. Silni trenują, by być zdyscyplinowani, słabi trenują, by było im wygodnie. Od dziś trenuj swoją dyscyplinę, jakby zależało od tego twoje życie, bo w rzeczywistości zależy. Kiedy poczujesz lenistwo, kiedy będziesz chciał się poddać, kiedy twój umysł będzie próbował cię oszukać, by szukać wygody, pamiętaj o tym. Albo jesteś niewolnikiem swoich emocji, albo panem swojego przeznaczenia. Kim wybierasz być? Teraz już wiesz. Pięć nawyków. Pięć łańcuchów, które utrzymują cię w słabości. Pięciu wrogów, których musisz wyeliminować. Ale tu nadchodzi najważniejsza część. Wiedza o tym na nic się nie zda, jeśli nie zaczniesz działać. Jeśli skończysz ten film i będziesz robić to samo, nic się nie zmieni. Większość ludzi usłyszy te słowa, pokiwa głową, a potem wróci do swojego dawnego życia. Ale ty nie. Ty nie jesteś jak inni. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że wewnątrz ciebie jest coś innego. Jesteś stoickim żołnierzem, a stoicki żołnierz nie zadowala się byle czym. Nie chowa się, stawia czoła walce i zwycięża. Więc oto twoje wyzwanie. Wybierz jeden z tych pięciu nawyków i zniszcz go. Nie jutro, nie w przyszłym tygodniu, teraz. I jeśli jesteś wystarczająco silny, by przyjąć to wyzwanie, udowodnij to. Zostaw komentarz. Zadeklaruj swoje zobowiązanie, nie dla mnie, ale dla siebie, bo zapisanie tego to pierwszy krok, by uczynić to realnym. I zanim odejdziesz, pamiętaj, ta społeczność to twoja armia. Jesteśmy stoickimi żołnierzem. Nie jesteśmy tu po to, by być jak reszta. Jesteśmy tu po to, by być silni. Więc dołącz do bitwy. Subskrybuj, włącz dzwonek, podziel się tą wiadomością z tymi, którzy jej potrzebują, bo świat potrzebuje więcej silnych mężczyzn i kobiet.
A wszystko zaczyna się tutaj. Do zobaczenia w następnej bitwie, żołnierzu. Bądź silny, bądź niezłomny, bądź stoicki.